Grupa Azoty. Główny partner klubu sportowego Z K S Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.
Mecz toczony w dobrym tempie, jak, jak, jak na warunki trzecioligowe. Trochę nam czasu zajęło przystosowanie się do raczej słabego boiska i, i, i więcej żeśmy w drugiej połowie może zaczęli biegać, walczyć, bo, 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 bo no stan boiska tutaj nie pozwalał grać w piłkę, a chcieliśmy grać w piłkę i tak trochę nam to nie za bardzo w pierwszej połowie wychodziło. No myślę, że, że, że wynik sprawiedliwy, podział punktu. Także z przebiegu meczu jestem zadowolony, bo, bo, bo byliśmy w niekorzystnej sytuacji. Doprowadziliśmy do tego, że, że wywozimy z Tarnowa z trudnego terenu punkt.
Zgadzam się tutaj z trenerem, mecz naprawdę na dobrym poziomie, toczony w szybkim tempie, dużo sytuacji podbramkowej, podbramkowych z jednej i z drugiej strony. Ja jestem zadowolony przede wszystkim z liczby sytuacji, które stworzyliśmy, bo w dwóch poprzednich meczach połowy tych sytuacji nie mieliśmy, co dzisiaj w tym jednym meczu. Brakło nam rzeczywiście tej przysłowiowej kropki nad i, bo sytuacji, których mieliśmy, szczególnie w drugiej połowie, powinniśmy strzelić tą bramkę. Ja zawsze chwalę zawodnika za to, że do sytuacji dochodzi, a nie ganię za to, że tej sytuacji nie wykorzystał. Więc tak jak powiedziałem wcześniej, cieszę się przede wszystkim właśnie z tych sytuacji, które, które stworzyliśmy. Bardzo dziękuję kibicom Unii Tarnów za to, że wspomogli nas dopingiem. Bardzo nam tego dopingu brakowało, szczególnie w tym meczu inauguracyjnym z Ostrowcem i uważam, że mając ich za plecami dwa tygodnie temu, tych punktów mielibyśmy dużo więcej. Taka ciekawostka, bramkę dla Korony strzelił Mateusz Janiec, którego sprowadzałem do drugoligowej Siarki Tarnobrzeg, więc mnie troszeczkę pokarał. Podsumowując, punkt zdobyty naprawdę z dobrym zespołem. Cieszy przede wszystkim liczba stworzonych sytuacji.